Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Newsów z Japonii. Tym razem pomówimy o nowym filmie Makoto Shinkaia. Zapraszam, abyście zostali ze mną. 15 grudnia na konferencji w tokijskim hotelu International Makoto Shinkai zapowiedział swój nowy film. Będzie nosił tytuł Suzume no Tojimari. Produkcja doczekała się już strony internetowej, a także plakatu. Podano również wstępną datę premiery. Będzie to jesień 2022 roku. Poznaliśmy też zarys fabularny filmu. Produkcja ma koncentrować się wokół Suzume, 17-latki żyjącej w mieście Kyushu. Pewnego dnia dziewczyna spotyka tajemniczego młodego podróżnika, poszukującego wyjątkowych drzwi. Niewiele myśląc, Suzume podąża za chłopakiem. Wspólnie trafiają do zrujnowanego miasta, w centrum którego znajdują się samotne drzwi. Suzume postanawia je otworzyć. Ten czyn niesie ze sobą straszliwe konsekwencje. W różnych częściach Japonii zaczynają pojawiać się jednakowe drzwi, a wraz z nimi wszelkiego rodzaju katastrofy. By im zapobiec, Suzume decyduje ruszyć w podróż, mającą na celu zamknięcie wszystkich drzwi. Biorąc pod uwagę sam zarys fabularny, Suzume no Tojimari będzie utrzymany w klimacie ostatnich filmów Shinkaia, czyli Kimi no Na wa oraz Tenki no Ko. Osobiście niezbyt mnie to cieszy. Wolałbym, aby reżyser obrał nowy kierunek, wyznaczył nowe cele. Na przykład przygotował film o dorosłych bohaterach, porzucił elementy fantasy na rzecz gatunkowego dramatu czy romansu. Shinkai miał jednak inny pomysł, co z pewnością spotka się z uznaniem młodszej widowni, do której reżyser próbuje przede wszystkim dotrzeć. Jeśli chodzi zaś o zespół pracujący przy filmie, to przedstawia się on następująco. Makoto Shinkai, reżyseria, scenariusz, Masayoshi Tanaka, wygląd postaci, Kenichi Tsuchiya, reżyser animacji, Takumi Tanji, dyrektor artystyczny. Za produkcję jest odpowiedzialna firma Story, zaś film wyjdzie spod skrzydeł studia CoMix Wave Films. Póki co to wszystkie informacje, jakie wiemy na temat Suzume no Tojimari. Z czasem będziemy poznawać ich jednak coraz więcej. Za kilka miesięcy możemy spodziewać się pierwszych ilustracji oraz choćby krótkiego zwiastuna. A co wy sądzicie o najnowszym filmie Makoto Shinkaia? Czekacie na Suzume no Tojimari, czy raczej nie wiążecie z nim większych oczekiwań? Który film Makoto Shinkaia podoba wam się najbardziej? Zapraszam do rozmowy. Zachęcam również do pozytywnej oceny filmu i do obejrzenia pozostałych materiałów z serii Newsy z Japonii. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Wszystkiego dobrego. Cześć!